trzydziestu dwóch zawodników i zawodniczek. trzydzieści dwie piekielnie szybkie maszyny. pięć tras. cztery dni. I tylko jeden zwycięzca. Może to właśnie ty? Razem z G T A Site kropka P L mam przyjemność zaprosić Was na G T A Site X-Race. Turniej, z którego wyłonimy najlepszego kierowcę w San Andreas. Już w najbliższy wtorek, czwartego lipca o godzinie dziewiętnastej rozpocznie się pierwszy etap, który wyeliminuje aż połowę stawki. Bierz kumpli, sprawdźcie stan techniczny waszych fur i zapiszcie się na turniej. Liczba miejsc ograniczona. Zapisy, zasady i regulamin dostępne na G T A Site kropka P L. Do zobaczenia na miejscu.